Cześć Wam! Kolejna R T X serii cztery tysiące w naprawie, tym razem karta od Asusa TUF Gaming R T X czterdzieści siedemdziesiąt Titanium. Jesteście ciekawi, co kryje się w środku i co stało się z tą kartą? Już Wam pokazuję. Asus TUF Gaming, bardzo ładna karta, nowiutka, tak się właśnie prezentuje. Zobaczcie, mamy tutaj plombę gwarancyjną, czyli co to oznacza? Karta została odrzucona przez serwis producenta. Coś tam się stało w transporcie z tą kartą, wypadła chyba ze slotu P C I. No i niestety doszło do mechanicznego uszkodzenia slotu. Mamy tutaj pęknięty laminat, czyli czeka mnie kolejna rzeźba. Czy pokażę Wam to? Nie wiem, czy się to uda zrobić. Chyba nie, a w sumie czekajcie. O, tutaj, w tym miejscu, widzicie, jest takie pęknięcie. Zresztą pokażę Wam to pod mikroskopem. Widzicie, w tym miejscu mamy właśnie pęknięty laminat. Tutaj bardzo to ładnie widać. No niestety mamy tutaj uszkodzonych kilka warstw P C B. No zobaczymy, czy uda się cokolwiek z tym zrobić. Pęknięcie niepozorne, ale niestety idzie tam kilka linii sygnałowych. Prawdopodobnie któraś właśnie z tych linii została uszkodzona, więc w dzisiejszym odcinku zobaczycie moją walkę z kolejnym R T X-em cztery tysiące. Zobaczmy wspólnie, jak wygląda pasta termoprzewodząca w nowej karcie. Termopady widzę, że bardzo ładne. Nie no, pasta, zobaczcie. Mokra, czyli tak jak powinno być. Pamięci oczywiście mamy tutaj dwanaście giga pamięci V RAM i to są kości Microna D osiem B Z C. To są dwugigowe kości. No i co? Co sądzicie o tej karcie? Mały rdzeń. Malutki rdzeń, ale dobra. Demontuję w takim razie dalej kartę, no i lecimy na mikroskop. W tym miejscu jest widoczne pęknięcie, ale wiecie co? Pośpieszyłem się. Nie sprawdziłem karty programem do sprawdzania właśnie pamięci V RAM, bo być może te pęknięcie nie ma nic wspólnego z usterką. E, kolejna sprawa, nie przetestowałem właśnie połączenia pamięci z Tym rdzeniem mamy tutaj A D sto cztery czterysta A jeden. Ciekawe, czy gdzieś mam, ma, tak, mam program do sprawdzania tych, e, kart, czyli seria cztery tysiące, więc za chwilę do Was wracam. Sprawdzę sobie po prostu jeszcze tą kartę właśnie pod kątem połączenia. Teraz już wszystko wiem, karta nie jest wykrywana w slocie P C I. Program nie wykrywa właśnie karty. W systemie również nie ma karty. No i tutaj będzie właśnie problem. Więc bierzemy się w takim razie za rozkopanie tego pęknięcia. Zobaczymy, dokąd te pęknięcie idzie. Kluczowa sprawa, jak widzicie, czekajcie, zrobimy ostrość. Tutaj mamy rezystory. Obawiam się, że niestety będę musiał te rezystorki tutaj usunąć na tą chwilę. To są rezystory zero ohm. Sprawdziłem to sobie wcześniej. Rozkopiemy sobie laminat, no i wtedy zobaczymy, czy idzie jakaś tam ścieżka, czy jest tutaj pusto.
Jak wyglądają moje ślady zbrodni? Żadnej ścieżki uszkodzonej tam nie znalazłem. Szlifowałem tutaj laminat, tutaj również nic nie ma. Wygląda na to, że pęknięcie nie było głębokie. Co teraz pozostało? Zdemontuję rdzeń, sprawdzę, co dzieje się pod rdzeniem, bo tutaj tak, brakuje nam napięcia jeden przecinek osiem wolta, nie mamy tego napięcia. Jest pięć wolt, jest dwanaście wolt. Tutaj mamy jeden przecinek dwa wolta. Nie wiem, co to za napięcie jest. Pierwszy raz widzę takie napięcie na karcie. Nie wiem, do czego to może być. Tu mamy jakąś właśnie też przetwornicę. Nie wiem, ciężko powiedzieć. Tutaj chyba powinno być, nie wiem, może to jest P E X jeden przecinek dwa wolta tutaj zamiast jeden wolt. Nie mam pojęcia. Tutaj nie mamy napięcia, no i wiadomo, resztę również nie mamy napięć. A nie, sorki. Tutaj jest napięcie, tu mamy pięć wolt. pięć wolt, dwanaście wolt, tutaj nie pamiętam, tu chyba nic nie było, tutaj mamy dwanaście wolt. Więc tak to wygląda. Ja demontuję rdzeń, no i zaraz zobaczymy, co dzieje się pod rdzeniem. Przyznam się, że jestem trochę w szoku. Okazało się, że żaden z padów nie jest uszkodzony. Zobaczcie, jak to wygląda. Sądziłem właśnie, że w tym miejscu będą pourywane jakieś pady, ewentualnie gdzieś w jakimś rogu, przez co właśnie nie było komunikacji z rdzeniem. Rdzeń nie wystawiał odpowiednich sygnałów, żeby powiedzmy uruchomić przetwornicę, nie wiem, jeden przecinek osiem wolta, jeden wolt i o tutaj mniej więcej chodziło. Dlatego właśnie zdemontowałem rdzeń, żeby to sprawdzić. No ale jak widzicie, wszystko jest ładnie. Rdzeń również w bardzo ładnym stanie, zobaczcie, wyczyszczone pady, wszystkie są na swoim miejscu. Zostało mi tak naprawdę zakulkować rdzeń, wstawić układ, no i ewentualnie szukać usterki gdzieś indziej.
Układ zakulkowany i wyczyszczony. Muszę delikatnie jeszcze przedmuchać go powietrzem. Ale wygląda, powiem Wam, to bardzo ładnie. Kulki zero czterdzieści pięć. Wszystko wygląda ok. Czas wlutować go z powrotem w P C B karty. Zobaczcie, co odkryłem. Widzicie? Rdzeń wystartował. A teraz uwaga. Teraz jak widzicie, rdzeń nie startuje. Teraz zrobię jedną rzecz. Czekajcie. Nie wiem, gdzie ja to robiłem. Widzicie? I teraz zobaczcie, wyłączę. Uruchamiam kartę. trzy, dwa, jeden. Proszę bardzo. Karta startuje. Dobra, szybko wyłączam. Wiecie, gdzie jest problem? Ja już wiem, gdzie jest problem. Problem jest niestety tutaj w połączeniu. Tutaj, zresztą zaraz pokażę Wam pod mikroskopem właśnie, o co tutaj chodzi. Jak widzicie, na szybko odbudowałem to, co popsułem wcześniej, aby uruchomić tą kartę. Teraz gdzie jest problem? Niestety tutaj wyginając gdzieś laminat w tym miejscu, karta normalnie startuje. Czyli problem jest dalej gdzieś w laminacie, nie tutaj, gdzie szukałem, a gdzieś powiedzmy tutaj. Czyli co? Muszę zdemontować kondensator, te rezystorki. No, zeszlifować tutaj delikatnie laminat, poszukać usterki. No, mam nadzieję, że to się uda zrobić, ewentualnie później otworzyć te połączenia wszystkie, więc czeka mnie niestety sporo roboty. Moje kopanie w laminacie chyba było bez sensu. Ten rezystor, on był uszkodzony. Z drugiej strony pad w ogóle się nie trzymał. Co prawda wcześniej go lutowałem i tego nie zauważyłem. Druga sprawa, tutaj mamy kondensator. To wygląda, że to jest kondensator jakiś filtrujący, ze względu na to, że tutaj mamy masę. No i on był również pęknięty. Chciałem tutaj zacząć kopać w laminacie, więc przesunąłem sobie ten kondensator. Został tutaj kawałek tego kondensatora. Więc ten kondensator został wymieniony, rezystor również. Jak na razie, o dziwo, karta za każdym razem po podłączeniu do komputera uruchamia się. Nawet wyginam slot i nic się nie dzieje. Dodatkowo uruchomiłem program do sprawdzania pamięci V RAM. Co się okazało? Mamy uszkodzoną tą pamięć. Nie mogłem przechwycić obrazu, więc zrobiłem po prostu zdjęcie. No i teraz zobaczcie. Mamy tutaj training status, bank Pierwszy. Mamy tutaj ósemkę w końcu, czyli oznacza to, że pamięć właśnie ta najbliżej slotu P C I jest uszkodzona, a raczej połączenia. Mamy tutaj trzy banki, tak? zero, jeden, dwa. Więc ja wymienię po prostu na szybko tą pamięć, no i mam nadzieję, że widzimy się już na testach. Pamięć zdemontowana, pady wyczyszczone, no nie widzę tutaj żadnych uszkodzeń. Sprawdziłem sobie również połączenia padów z rdzeniem. Tutaj również wygląda wszystko w porządku. Co do pamięci, pamięć, zobaczcie, również jest ładna, więc prawdopodobnie doszło do jakiegoś pęknięcia, e, którejś z kulek. Oczywiście tutaj wstawię nową pamięć. Karta, można powiedzieć, że już po testach. Zobaczcie, ładne temperaturki. Temperatura pamięci maksymalna sześćdziesiąt cztery stopnie, hotspot również ładny, G P U to samo. Aktualnie temperaturki są no, troszeczkę mniejsze. Naprawdę bardzo fajna i dosyć cicha karta. Oczywiście G D D R sześć X Microna i tak jak wspomniałem wcześniej, jest to wersja dwunastogigowa, czyli mamy tutaj sześć kości po dwa giga. Chciałbym Was poinformować o małej promocji na sklepie Renex. Gotowa konfiguracja modułowego stanowiska pracy. Atrakcyjna cena. Powiem Wam, ciekawy zestaw. E, ogólnie u siebie myślałem, żeby coś takiego zrobić, ze względu na to, że mamy tutaj, e, dużą możliwość, powiedzmy, zamontowania sobie półeczek. Wszystko jest regulowane i, i to jest bardzo fajna opcja właśnie. Ale na tą chwilę no, mam to, co mam. Zobaczymy, może w przyszłości coś się pojawi, więc wbijajcie na stronę Renex. Oczywiście wszystkie informacje macie w opisie pod filmem. A teraz pogramy sobie chwilę Wiedźmina. Zobaczcie, kim ja tutaj gram. Gram Ciri. Mam jakąś właśnie misję. Dobra, mam się dostać na dach, tylko pytanie, który dach? Czy ten? Chyba tak. Dobra. Kto by się spodziewał, co? Że w Wiedźminie będziemy latać po dachach. Trochę jak Asasyn, nie? O, dawno nie grałem w Asasyna.
Jest balkon.
Dobra.
W środku.
Gdzie tu wejść? Zamknięte. No, myślałem, że drzwiami mam wejść.
Mój przyjacielu Dodo, zamierzam zmienić narzędzie. To już mi się znudziło. Jesteś pierdolonym świrem, Jurgen.
O, proszę bardzo, jakie, co?
Mówi ci to ktoś? Dużo zyskuje przy bliższym.
Jakie teksty tutaj mamy? Dobra, to nieważne.
O, jest to...
Będziemy walczyć? Okej. No i macie walkę. Fajna umiejętność ma Ciri w ogóle, nie?
Ale i tak go nie pokonam, bo właśnie mam taką misję, że Wiedźmin go chyba zabije. No i dobra. No co, zobaczymy do końca walkę. Co do ustawień ogólnie, mamy tutaj włączony ray tracing i zablokowane klatki na sześćdziesięciu. Już nie będę tutaj nic kombinował. O, jeszcze. Jeszcze walka. No to to szybka już walka. Dobra. No jak widzicie, ładnie to wygląda. Ja oczywiście sobie kartę jeszcze potestuję trochę, a my widzimy się już na podsumowaniu naprawy. To była długa naprawa, ale skuteczna. Złamane P C B. Dokładnie w tym miejscu, jak widzicie, wszystko zostało już zabezpieczone solder maską. Tak samo z tej strony. W środku zastosowałem klej, żeby wzmocnić całe P C B, żeby tutaj właśnie karta nie pracowała w tym miejscu. Więc wszystko zostało zrobione poprawnie. Ciekawa usterka. Sądziłem właśnie, że w tym miejscu będą jakieś uszkodzone ścieżki, tak jak w którymś tam filmie, gdzie właśnie naprawiałem P C B, tylko że tam było trochę inne pęknięcie, dłuższe, no i faktycznie tam były uszkodzone ścieżki. Tutaj całe szczęście okazało się, że nie było żadnych ścieżek uszkodzonych, no ale jak widzieliście, no musiałem trochę pogrzebać w tym laminacie, żeby się upewnić. Co się później okazało? No właśnie w tym miejscu, o tutaj uszkodzony kondensator i rezystorek. No właśnie, tutaj ogólnie mamy napięcie jeden przecinek osiem wolta, no bez którego właśnie karta nie startowała. Były obecne jeden przecinek dwa wolta. Ciekawe właśnie napięcie, jeden przecinek dwa wolta w karcie tutaj mamy. W poprzednich nie widziałem takich napięć, więc już teraz wiem, że w serii R T X mamy takie napięcia. Oczywiście było tutaj właśnie jeden przecinek dwa, pięć wolt, trzy przecinek trzy, dwanaście, brakowało peksa, czyli jeden wolt, no i jeden przecinek osiem wolta właśnie. Po wymianie tutaj rezystora i kondensatora karta ożyła, z tym, że no niestety okazało się, że jeszcze uszkodzona jest pamięć, a raczej właśnie połączenia, bo P C B karty, jak i same pamięci no, nie były uszkodzone, fizycznie przynajmniej, więc prawdopodobnie doszło do pęknięcia z którejś z kulek. Pamięć została wymieniona na nową, żeby mieć tutaj święty spokój. Profilaktycznie również zrobiony reballing G P U, bo chciałem zobaczyć właśnie, co dzieje się pod rdzeniem. Ze względu na to, że początkowo myślałem, że tam będzie problem, ze względu na to, że właśnie karta nie startuje, czyli powiedzmy nie mamy właśnie jakiegoś połączenia z peksem albo jeden przecinek osiem wolta. Byłem trochę w błędzie, no ale mamy tutaj już postawione świeże kulki, więc wszystko tutaj śmiga. Jeżeli filmik się podobał, subskrybujcie kanał, piszcie w komentarzach, co myślicie właśnie na temat tej naprawy. W opisie pod filmem macie właśnie namiary na sklep Renex, również macie kod rabatowy minus dziesięć procent. My widzimy się pewnie niebawem w następnym filmie, więc na razie, hej!